Witajcie, zapraszam Was dzisiaj na kursik na kwiatki do kartek bożonarodzeniowych. Są to gwiazdy betlejemskie. Wykorzystałam wykrojnik od Lady i Design oraz papier od Cansona Mix Media Imagine. Zaczynam od porządnego zmoczenia papieru z jednej i z drugiej strony. Ten papier jest bardzo fajny i plastyczny, właśnie gdy będzie dobrze zmoczony. Gdy jest za twardy, po prostu się łamie. Następnie każdy kwiatek zaginam w taką, taką jakby harmonijkę. Gdy już mam wszystkie listki pozginane, dodatkowo jeszcze jakby cały kwiatek łapię i skręcam wszystkie płatki razem. Te moje gwiazdy będą składały się z, z trzech takich samych, takiej samej wielkości warstw, ale oczywiście można robić dwa większe i jeden mniejszy. Z tym, że w komplecie są tylko dwa wykrojniki, więc ciężko by było uzyskać kwiatki o różnej wielkości. Z Wami na filmiku będę robiła tylko dwa kwiatki, ten mniejszy, jeden mniejszy, jeden większy, ale sama, jak widzicie po prawej stronie, przygotowałam sobie cały słoik właśnie kwiatków, dlatego że lubię, jak już robię kwiatki, to przygotować ich troszeczkę więcej. Mam nadzieję, że na zbliżeniu było troszeczkę lepiej widać, jak zaginam te moje płatki. I wszystko, te wszystkie płatki, które mam, suszę w jednym słoiku. Oczywiście suszyłam to bardzo długo, nie przez taką krótką chwilę, jak widzieliście na filmiku, ale trzeba kwiatki dosuszyć bardzo dokładnie. Ten papier po wysuszeniu staje się bardzo twardy. Jeżeli część chociaż jednego płatka będzie wilgotna, to po prostu Wam się te płatki porozrywają podczas rozprostowywania, tak jak zresztą mi się jeden ten taki cały płatek rozerwał. Po rozprostowaniu płatków nadaję im kształt dłutkiem kulkowym, ale też zwracam uwagę, żeby jakby u góry była ta strona, którą wycinaliśmy, żeby nie było takiego brzydkiego kantu, jak to się tworzy, gdy wycinamy wykrojnikiem, że od spodu jest taki ostry, a od góry jest właśnie taki fajny, zaokrąglony.
Kwiatki barwię mgiełką, już jak są dobrze sklejone i wysuszone. Może ten sposób jest troszeczkę trudniejszy niż jakby farbowanie samych płatków i dopiero potem sklejanie. Ale dzięki temu mam wrażenie, że te, ten kolor jest bardziej intensywny, ciemniejszy. Kwiatki dużo nie tracą też na swoim kształcie, ale za to ta barwa tej czerwieni, ten, ta, ta intensywność pozostaje. Próbowałam pofarbować same płatki osobno, ale właśnie kolor był bardzo taki, no zrobił się taki lekko różowawy, bardziej rozcieńczony, a tutaj ta czerwień jest taka mocno soczysta, taka jak zresztą chciałam ją uzyskać.
Do środka kwiatków postanowiłam wykorzystać stare guziki. Mam ich całą wielką puszkę. Dzięki siostrze mojego męża, która gdzieś tam robiąc porządki pomyślała o mnie i przyniosła mi cały wór. Ja je pięknie wymyłam i teraz mam z czego tak naprawdę korzystać, także dziękuję Ci bardzo, Marta. Tutaj, jak widzicie, jest cała puszka różnorodnych guzików, od jakichś takich widać, że bardzo starych, po już takie nowe. Zresztą muszę Wam powiedzieć, że sama jak wyrzucam jakieś stare, zniszczone ubrania, to te guziki odcinam, bo mówię, zawsze się gdzieś do czegoś przyda. Dzięki temu mam właśnie bardzo fajne, oryginalne środki do kwiatków. Nie są wszystkie takie same, bo wiadomo, jeżeli to są stare guziki, no to czasami ciężko sparować, żeby, nie wiem, było piętnaście takich samych guzików. No ale myślę, że właśnie też te takie starawe guziki nadają tym moim gwiazdom taki troszeczkę wygląd vintage'owy. Gdy podobierałam guziczki, to niektóre miały taką tą stopkę, bodajże to się tak nazywa. No i poobcinałam te stopki właśnie, żeby te guziczki nie były zbyt wysokie w, stos- w stosunku do kwiatków. Zresztą trzeba dość mocno uważać, aby jeżeli <laughs> guziczek ma dziurki, to żeby klej nie, nie poszedł do góry, ale też nie chciałam, żeby to wszystko się tam porozlewało i było jakieś nieestetyczne.
Moje gwiazdy są już gotowe. Mam nadzieję, że Wam się spodobały i może sami zrobicie podobne. Ja na pewno zrobię jeszcze różowe albo miętowe do słodkich świątecznych kolekcji, które mamy dostępne na rynku. Także na dziś to już wszystko. Pozdrawiam Was serdecznie, Justyna.